W ciągu ostatnich 10 lat, o tym mówią wyniki Narodowego Spisu Powszechnego, ludność Polski zmniejszyła się o 475 tysięcy osób. W ciągu ostatnich 12 miesięcy urodziło się raptem 318 tysięcy dzieci. To jest najgorszy wynik, jaki kiedykolwiek odnotowano w historii powojennej. I jeżeli tak będzie, to będziemy przebijać za rok, dwa właśnie tą granicę 300 tysięcy, przy której naprawdę jako społeczeństwo będziemy bardzo szybko znikać. Będziemy się starzeć i będziemy znikać. Program in vitro jest standardem cywilizacyjnym, jest normalnością, to nie jest przywilej, to jest obowiązek państwa, aby wesprzeć wszystkich tych, którzy dzieci chcą mieć, dla których dziecko jest spełnieniem, dla których dziecko jest szczęściem, dla których dziecko jest miłością. W związku z powyższym uważam, że nie będziemy mieli problemu ze zbieraniem podpisów wszystkich światłych, mądrych i empatycznych obywateli Opolszczyzny zapraszam do punktów, które wyznaczymy, aby złożyć swój podpis. Myślę, że tych podpisów będzie znacznie więcej niż 100 tysięcy, bo procedura in vitro jest po prostu czymś, co jest rzeczą znaną, rozpoznawalną i oczekiwaną przez obywateli Rzeczypospolitej.